Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. Znowu po dłuższej przerwie coś nagrywam. A jakoś tak to ostatnio nagrywanie nie bardzo mi idzie. Może ja trochę się wypaliłem, może trochę chciałem odpocząć od tego. Nie wiem, trudno powiedzieć. Może temu też, że za wiele to tutaj się nie dzieje, chociaż sporo rzeczy robiłem, a mogłem nagrywać. No ale tak jak mówię, nie wiem, jakoś tak ostatnio mi się nie chciało. Odpalimy ciągnik. Dzisiaj była najmroźniejsza noc tej jesieni.
W samochodzie pożyczonym od znajomego.
Tak, w samochodzie pożyczonym od znajomego, dobra. I no -5 było na termometrze koło domu, więc tu mogło być koło tego, tak, bo tak ogólnie mogło być w powietrzu trochę mroźniej, ale w stodole to wiecie, trochę inaczej jest, no ale ciągnik praktycznie nowy, to powinien odpalić bez problemu. No, nic się nie dzieje. Powietrze z układu pneumatycznego trochę zeszło, czerwona kontrolka świeci. 5,5 bara jak nabije, to zaraz gaśnie, dosłownie za parę sekund. No i zgasła. A co ja dzisiaj takiego będę robił? Będę wyrywał sobie drzewka za stodołą. Właśnie wyjeżdżam. Dalej sobie porządkuję plac. Tu miałem wcześniej takie ogromne wiśnie, ale w tym roku latem burza była i powywracała je, więc teraz sobie je uporządkowałem. Tam zostało trochę takiego bzu. Tam były te jakieś deski. To wszystko pozabierałem, posprzątałem deski, schowałem do budynku. Te co lepsze, te co gorsze to pociąłem na drewno, na opał. I nie wiem, będę musiał to jeszcze jakoś to uporządkować, wyrównać teren. Tam może jakieś pozostałości korzeni z wiśni są. Tutaj są właśnie powyrywane. Ja sobie pooddzielałem korzenie od drewna opałowego, gałęzie zostały. Nie wiem, co z nimi zrobię. Na razie poczekam, jak przeschną, może jakimś rębakiem je zetnę. No i ogólnie jest plan taki, żeby o ten teren dalej, tak jakby ta część, kontynuacja podwórka, tu jest działka w tym momencie uprawiana w 22 ary, ale jak pokarczuję to wszystko dookoła, to z 25 będzie. I tak sobie myślę, może by się ogrodzić tutaj. Nie wiem, no w każdym razie na pewno chcę pousuwać te wszystkie drzewa, które są no po prostu tu takie poprzerastane, dziczki jakieś powyrastały. Te wiśnie, to wszystko co tu rośnie, to chyba były sadzone, ale niektóre drzewka po prostu od korzenia poodrastały i tak później zostawało to i została taka ściana drzew. W szczególności tutaj takich, pełno jest takich wiśni, samosiewek. No nie wiem, czy to tak można nazwać, bo one się nie rozsiały, tylko od korzenia nowe drzewka porosły. Ciągnik jest zimny, natomiast no właśnie nie rozgrzany, ale drzewka nie są jakieś takie gigantyczne.
Więc będzie tylko to jakieś chwilowe obciążenie. Linkę zrobiłem sobie w ten sposób, bo w następnym odcinku wstawię wam krótki materiał, jak z rowu próbowałem wyciągać drzewa. Natomiast o tu mi puściło. I zrobiłem sobie to w ten sposób. Na 4 to już nie ma bata, nie puści. Tam mam zakute przy haku, to jest dobrze. Tutaj jest naskręcane te cybanty. Jest trochę lepiej. Ogólnie ziemia zmarznięta jest, to nie wiem, może będzie gorzej z wyciąganiem. Nie, ale mówię, to są bardzo małe drzewa. Nie chce mi się nawet Władimircem tym szarpać, bo i Władimircem bym to zrobił, ale zobaczcie, jaka jest zaleta. Mogę sobie cofnąć, linkę odpiąć o tym i od razu podjechać pod drugie drzewo. Co za tym idzie? No ja nie muszę wysiadać dwa razy do jednego drzewka. Tutaj nawet przycinane to drzewo było, ono ładnie się rozrosło. No ale cóż, trudno. Złapiemy wyżej, żeby łatwiej było, lżej było wyrywać. I zapięte. Troszeczkę grzanie nastawię. I do przodu. Korzystając z chwili okazji, że nic takiego się nie dzieje, gdzie nie muszę się skupiać nad tym, to mogę coś tam poopowiadać, takiego jakby porozmawiać. Na takiej zasadzie, że ja coś powiem, a wy później w komentarzach może coś podpowiecie. W przyszłym roku, w przyszłym sezonie, czyli mi chodzi 2021, planuję zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, chcę Założyć albo samemu, albo gdzieś w jakiejś firmie, nie wiem. Jeszcze muszę się zorientować dokładnie, jak to wygląda cenowo. Tuza do tego ciągnika. Naprawdę, poważnie mówię, chcę tego tuza założyć, gdyż niepotrzebne jest mi wożenie tych obciążników wtedy, jeżeli traktor nie ma uczepionego jakiegoś agregatu talerzowego z siewnikiem, czy... Znaczy no, potrzebne są obciążniki wtedy, kiedy jest ten agregat talerzowy z siewnikiem, a jak powiedzmy ciągnę przyczepę i tam na tej przyczepie nie ma jakiegoś wielkiego ładunku, no to po co tu przód dociążać, tak? Nawet sobie myślę, żeby jeszcze ewentualnie kilka obciążników założyć na tylną oś, żeby lepszy uciąg był w polu. Nie bardzo jestem co do tego przekonany, natomiast w sumie co to za stwierdzenie, nie bardzo jestem przekonany. Na pewno jestem przekonany, bo mam już porównanie. W 60 jak robiłem, to się no jakoś lepszy uciąg 60 miała, bo ona miała obciążniki na tylnej osi. We Władimircu na przykład nie ma tych obciążników na tylnej osi, a przydałyby się. No ta wiśnia to wysoka jest. Ale lina długa jest. To i tak do ciągnika nie zaczepi. Więc inny komfort pracy by był, gdyby były tylne obciążniki. Ale to też nie wiem. Nowe to zaraz kupę kasy będą kosztować, a używane tam wyczyścić, pomalować i też będą spełniać swoją funkcję. To tylko aby masa była. Nie wiem, to w przyszłym roku się zorientuję. Tuza tak samo. Można by było wziąć z... No, poszło. Tuza można by było wziąć z jakiegoś oryginalnego John Deere'a, ale to kupę kasy kosztuje. Nawet tam w Agrotechnice, gdzie kupiłem ten ciągnik, nie polecają zakładać oryginalnego John Deere'a, tylko oni zakładają jakieś niemieckiej firmy i na przykład do tego egzemplarza na dzień dobry, znaczy no, wyceniają go na 9000 netto. No, jak na mnie to wydaje się, że wydaje mi się, że ten tuz to trochę drogo wychodzi, chociaż może się mylę, no bo to John Deere, no to w sumie może takie ceny są. Natomiast nie wiem, nad tuzem to aż tak mi nie zależy, żeby był jakiś tam... Nie zależy mi nad tym, żeby to był jakiś lepszej firmy.
I jedyne opcja, jaką potrzebuję, to para wyjść hydraulicznych z przodu. Wałka nie chcę, bo mi nie będzie potrzebny. Kosiarki tym żadnej nie będę używał. Tu głównie chodzi o to, żeby tylko wyważyć ten ciągnik bardziej, to znaczy obciążniki bardziej na przód wysunąć, w razie potrzeby, wiecie, sobie stelaż do tych obciążników dodatkowy zrobić na trójpunktowy układ zawieszenia i odczepiane, żeby były te obciążniki w łatwy sposób. To też trzeba i to, ale no to po kolei lecę, nie będę wyrywkowo robił. Wcześniej trochę wyrywkowo robiłem. Bo mówię, wcześniej tu też wyrywałem już. Może jakaś tańsza firma zrobi coś pod zamówienie. Ale to jeszcze mówię, teraz się nie orientuję, po nowym roku będę się orientował, bo teraz nie mam na to przeznaczonych funduszy. Takie tylko założenie mam. I drugą inwestycją, jaką będę chciał poczynić, też nie wiem w jaki sposób, bo jest jedna taka blokada, że nie umiem spawać. Chciałbym zrobić sobie spychacz do dyń własny. I mając takiego tuza i spychacz do dyń, no to już można coś robić samemu w dyniach. Jakby ktoś potrzebował pomocy, to nawet bym na jakiegoś sąsiada mógł pomóc. Chociaż praktycznie spycharkę do dyń, co tutaj we wsi, tu co drugi ma. Ale tu chodzi o to, żeby mieć sobie w razie czego po prostu mam kombajn powiedzmy na jutro umówiony, a dyń nie mam zepchniętych, to zawsze mogę sobie po prostu sam zepchnąć i nikogo nie prosić o to. Bo to tylko głównie o to chodzi, bo przy tych hektarach, co ja mam, to ekonomicznie chyba nie jest to uzasadnione, żeby robić spycharkę, ale kto wie, co będzie dalej w przyszłości. Chwilę przerwy miałem, ciągnik pochodził z jakieś 10 minut sobie przynajmniej zagrzał się. Powiem wam, jak jest mróz, lepiej taką robotę robić, bo tak, ziemia do butów się nie przyczepia, nie nanoszę piachu. Wcześniej jak tam, to zobaczycie w następnym odcinku, bo tak odwrotnie zrobię, że ten odcinek, który nagrywałem wcześniej, będzie później. To ja wychodziłem i wchodziłem i tylko ziemi nanosiłem. Jeszcze tego nie sprzątnąłem. Ale po prostu teraz nie nanoszę tego, bo wszystko jest zmarznięte. A teraz śliwka taka już jest już wyschnięta nawet. Może nie pęknie, bo ona jest sucha. Trochę. Dobra.
I wróciwszy jeszcze do tego spychacza do dyń, jest taki problem, że jak ja bym chciał do tego ciągnika, to musiałbym zrobić go szerszego niż to, co tu mają w okolicy, bo zazwyczaj ta rura jest w granicach 3 metrów. Jeżeli ja bym ten spychacz, mając kluza w tym ciągniku, założył go, to nic bym nie zrobił, bo on by był za wąski. Rura 3 metry, tak, no to owszem. Ale jeżeli weźmiemy pod kątem, to już się szerokość robocza zmniejsza i ona wychodzi wtedy jakieś 2,20. A ciągnik tutaj chyba ma szerokość 2,30 z tego co pamiętam. Więc ja bym chciał, żeby ta rura miała powiedzmy z 3,80. Więc no i wiadomo, że szerokość robocza większa, ale i masa większa i w sumie tłust też by musiał być taki solidny, żeby to podnosił. A ile tej masy by było? No nie wiem, jakby taki spychacz zrobić, to może 500 kg, może 600, tak? No nie wiem, trudno mi powiedzieć, no. Ale no dla ten ciągnik nawet jakby i tłust by był byle jaki, to 600 kg, co to jest? Obciążników w tym momencie 700 mam. Więc taki będzie plan na przyszły rok. A teraz tylko powiem wam taką ciekawostkę. Ja to tam za bardzo się w tych tematach nie lubię chwalić, ale tak informacyjnie tylko wam powiem, że moja żona jest w ciąży i teraz właśnie się tak przygotowuje na nadejście potomka. I tyle w tym temacie. Wiecie, jakiś tam drobny remont był i już. I dlatego też ostatnio w gospodarstwie po prostu mniej się zajmuję, nie robię jakichś tam wynalazków, tak jak w zeszłym roku jakiś śrutownik, malowanie czy coś. Po prostu uważam, że rodzina jest najważniejsza w tym wszystkim. Robota to tylko jak potrzeba pieniędzy albo nie ma się co zrobić z wolnym czasem i ktoś to lubi. I teraz jeszcze taka analiza sytuacji. Nie chcę tam nikogo oceniać, po prostu samo sobie powiem. Uważam, że jeżeli będzie taka sytuacja kiedyś, że no inaczej, jak już ten potomek by był, nie zamierzam go tutaj pokazywać na filmach, robić vlogów i publicznie udostępniać. Niezależnie, czy ono by chciało w wieku kilku lat, czy nie. Po prostu uważam, że no później w przyszłości może kiedyś to dziecko sobie nie będzie życzyć tego, że ono było czy coś. Nie wiem, może powie, że to, co ja robię, to jest głupie i że ono nie chce być tym, a jak jest ono nieświadome tego, no to po co to No nie wiem, ja nie potrafię się wysłowić co do tego, o co mi chodzi. Może powiem inaczej. Jeżeli ono zechce kiedyś samo sobie coś nagrywać, vlogować, no to proszę bardzo, tak? Ale dopóki ono jest nieświadome tego, no to nie mam zamiaru go wsadzać w ekran i robić celebrytę, tak powiem. I tego się będę trzymał, tak samo jak i ja, w sumie to też się nie bardzo pokazuję, chociaż jak mnie tam widzieliście nieraz, bo wcześniej się tam trochę bardziej pokazywałem, teraz to tylko kamera na głowie. Po prostu, no taki jestem i już. I na ten temat po prostu zakończymy. No i widzicie, z tym ciągnikiem ta robota przebiega bezproblemowo, bez nerwów. Tam na tej działce, co będziecie widzieć ją w przyszłym odcinku, będę podejmuję się jeszcze drugiej próby. To też coś nagram. Tam będą znacznie większe drzewa do usunięcia. A to zrobimy tak, że złapiemy to razem. Wiecie, ile ciągnik ma motogodzin? Pfu, motogodzin, bo to zostało jeszcze z 60 Władimirca. 293,8. No i tyle. Ja po prostu tym ciągnikiem nie jeżdżę sobie na pusto i nie robię tak, aby tylko się lansować, tylko jak mam coś robić, to robię i tyle. I dlatego jak przy tych hektarach, co ja mam, to jeszcze go oszczędzam, tak powiem. Bo jakbym chciał, to bym mógł teraz i ze 400 godzin naklepać. Ale sami wiecie, ja jak mam jakoś tam byle przyczepy tylko zaciągnąć, to nawet Władimirca potrafię wziąć. Zresztą w tym roku to nawet miałem ciągnik 155N na testy. I on też tam kilka hektarów klepnął i już mi powiedzmy z 10 godzin tym ciągnikiem odeszło. No i summa summarum przez ostatni rok zrobiłem tym ciągnikiem, no ile, z jakieś 150 godzin. Bo to jest, jak na nowy ciągnik, to ktoś powie nieekonomiczny. No tak, ja zliczyłem się z tym, natomiast tak jak mówię, nie żałuję tej decyzji. Ciągnik robi swoją robotę, nie siedzę w polu całymi dniami, tylko zajadę praktycznie w 2 dni zaorzę i mam więcej czasu dla siebie, dla rodziny, na inne zajęcia.
No niestety jak 60 była, to przy 20 hektarach to po prostu to tak jak tym ciągnikiem by robić 100 hektarów było. No. Wiadomo, że to ekonomicznie jest uzasadnione, ale z drugiej strony wyrobić się na te remonty tych 60, bo to sami wiecie jak to było. Wiadomo, że jakby tam dołożyć się, no nie wiem, no, silnik wyremontować się po prostu, to by było, ale ja już miałem dosyć tego sprzętu. Akurat ten egzemplarz, który miałem, to po prostu był jakiś trefny. I tak jak mówię, po raz któryś nie sam 3P jest zepsuty, tylko po prostu ten konkretny egzemplarz, który miałem, to po prostu był jakiś taki wadliwy. Ogólnie 3P, jak ktoś ma dobry, to może sobie chwalić. O, z tych gałęzi to wyrywanie. O. Jak już by były obciążniki bardziej na przodzie wysunięte, czyli ta masa tych obciążników by była dalej, to wtedy mógłbym mi pomyśleć nad wymianą siewnika, bo w tym momencie ten siewnik Poznaniak, co mam, to jest tak lekki, że bez problemu mogę nim, tym ciągnikiem, bez większego problemu robić, nie, bo tam rewelacyjnie to też nie jest. Ale jakby tu był, to można jakiegoś używanego Amazona kupić. I do hydropaku tam podczepić. I tak jak mówię, gałęzie jak zostawię teraz na zimę tu na polu, czasami świeci słońce, czasami śnieg, wiatr. I te gałęzie jak są już poobcinane, to one schną. I wiosną, co byśmy nie chcieli zrobić, czy legalnie powiedzmy wziąć rębak, to suche patyczki od razu rąbiemy i możemy później sypać w piec. Czy jeżeli byśmy nielegalnie chcieli, nie wiem, spalić je, to łatwiej po prostu to zrobić, jak są suche, niż mokre. No już mówię, no jest najlepsza opcja, żeby one poleżały przez pół roku, czy tam po prostu ono przez jak najdłuższy okres. Kurde, za blisko podjechałem.
To wtedy najlepiej będzie. Te grube drewno to ja sobie poskładałem na kubkę, z tego jeszcze podocinam i wezmę na przyczepę, porżnę. Będę miał opał na kolejną zimę. I tyle, dobra. No to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie wam i cześć.